Cześć, z tej strony Zosia Klepacka. Jesteśmy w mieszkaniu kapitana Jerzego Nowickiego, pseudonim Plastuś. Służył w 6. Wileńskiej Brygadzie Armii Krajowej. Jestem tutaj nie bez przyczyny. Już niebawem ruszamy z zrzutką. Liczę na Waszą pomoc. Zbieramy na ostatnią rzeźbę kapitana, jaką jest święty Jan Paweł II. Ta rzeźba by stanęła w Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych PRL przy ulicy Rakowieckiej 37. Liczę na Waszą pomoc. My, prawdziwi patrioci, kibice Legii Warszawa i nie tylko, wierzę, że pomożemy. Z panem Jerzym już się znamy dłuższy czas i wiem, że jest bardzo skromną osobą. Wiele razy przysłużył się ojczyźnie, służąc w Armii Krajowej, ale w latach 90. pomagał Polakom na Kresach, którzy mieszkają na dzisiejszej Litwie i Białorusi. Sam tirami przewoził jedzenie, rzeczy osobiste, aby pomóc skrajnie biednym Polakom. Wierzę, że my też teraz damy radę i potrafimy pomóc wielkiemu Polakowi i patriocie.
Witam Państwa serdecznie, z tej strony Paweł Jaworski, program W służbie Bogu i Ojczyźnie. Dzisiaj spotkał mnie wielki zaszczyt, mam moim Państwa gościem będzie pan kapitan Armii Krajowej Jerzy Nowicki. Witam pana serdecznie.
Witam, witam.
I pani Zofia Klepacka, medalistka olimpijska, działacz społeczny, ale też tutaj no, kolejne pokolenie, które walczy o naszą ojczyznę. Także witam serdecznie panią Zofio.
Witam.
Spotkanie mamy dosyć, bardzo szczytny cel tego spotkania dzisiejszego jest, ponieważ chcemy tutaj, pani Zofia jest pomysłodawcą tej inicjatywy, pięknej inicjatywy, która mnie naprawdę urzekła i postanowiliśmy to nagłośnić na ile się da, ponieważ chcemy w taki praktyczny sposób oddać hołd naszemu bohaterowi, panu Jerzemu. Jest pomysł zrobienia zrzutki. Szczegóły poproszę panią Zofię.
W ogóle bardzo dziękuję za zaproszenie do programu, bo rzeczywiście to jest bardzo szczytny cel, który chcemy zrobić. I dziękujemy. Zrzutka ma polegać na tym, już parę lat temu się poznaliśmy z panem Jerzym na pielgrzymce kibicowskiej, no ale tak już bliżej siebie byliśmy, kiedy wręczono mi członkostwo honorowe Okręgu Wschód Armii Krajowej.
a zarówno odznakę. Zresztą tam było dużo zamieszania wokół tego, ale tak się właśnie zaprzyjaźniliśmy od tego momentu bliżej. Pan Jerzy jest, kapitan Jerzy jest skromnym człowiekiem, ale warto tutaj wspomnieć, że już jako szesnastolatek zaciągnął się do Armii Krajowej. Jego rola nie była łatwa, bo podrabiał pieczątki, dokumenty. Później był wtyką w Akademii, w Generalicji, tak?
W Akademii Sztabu Generalnego.
Sztabu Generalnego i tam już podkradał dokumenty, za co groziła głowa bądź wieloletnie więzienie.
W bardzo młodym wieku wykazał się wielką odwagą i służbą ojczyźnie.
Tak,
Niesamowite.
A ja wtedy wyglądałem na 15-latka.
i służby ojczyźnie.
Wszyscy mnie lubili, nawet ci generałowie rosyjscy. Oni mnie nie podejrzewali, że to ja im kradnę.
Cały czas pana wszyscy lubią w dalszym ciągu.
I kapitan Jerzy może nie biegał z karabinem, ale
Dziękuję.
Miał bardzo
Nie, nie.
bardzo, bardzo ważną funkcję, tak.
ważną funkcję w obronie.
I później wymodlił paszport, można powiedzieć, pod koniec lat 80. Wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie cały czas pracował w zawodzie, bo pan Jerzy jest artystą, malarzem i plastykiem zarówno. Tam odnawiał kościoły i modląc się, jak mogę to powiedzieć, Jerzy, modląc się powiedział, że jak dostanie ten paszport, to połowę swoich pieniędzy przekaże na cele charytatywne.
Tak, tak.
Oczywiście więcej przekazał, prawie wszystkie te pieniądze, pomagając Polakom na Kresach, na dzisiejszej Białorusi i Litwie. Tak więc
Czyli całe życie służy ojczyźnie i pomaga ludziom.
całe życie służy, pomagał ojczyźnie, no i ludziom, Polakom, nam. Można śmiało z niego brać przykład, szczególnie młode pokolenie, dzisiejsza młodzież. I wiem, zresztą nieraz bywam w mieszkaniu pana Jerzego, jest bardzo dużo prac i te ostatnie prace wspaniałe, rotmistrza Witolda Pileckiego, czy generała Bora Komorowskiego, czy prezydenta Lecha Kaczyńskiego oddał do różnych instytucji, nie żądając nic w zamian, ze swojego tak dobrego serca.
Za darmo.
No pan Jerzy już widzimy, jest w sędziwym wieku <laughs> i już po prostu powoli
Myślę o emeryturze.
nie myśli o emeryturze. On by z chęcią dalej robił wspaniałe swoje prace, rzeźby patriotyczne, ale już ręce powoli, dłonie nie pozwalają i powstała ostatnia praca Święty Jan Paweł II. Jest to przepiękna rzeźba o wielkości metr na metr, tak?
Metr na metr.
Wysokość, tak, metr na metr. I uważam, że to jest honorowa sprawa dla mnie. Wiem, że tam ktoś pomagał parę lat, 2 lata ostatnie sprzedać tą rzeźbę, ale to nie jest łatwo.
Mhm.
I wzięłam to na swoje barki oczywiście z grupą przyjaciół i postanowiliśmy założyć zrzutkę i zachęcić młode pokolenie, patriotów, osoby, ale nie tylko, które chcą oddać hołd kibiców, zwykłych zjadaczy chleba, polityków, do polityków apeluję, którzy często tak na uroczystościach są w pierwszym rzędzie, stoją w ramię w ramię, aby tutaj do zrzutki się dołączyć, wpłacić, żebyśmy odkupili wspaniałą rzeźbę świętego Jana Pawła II, żeby każdy miał swoją cegiełkę w tym, a wydaje mi się, że rzeźba w godnym miejscu stanie, bo w Muzeum Żołnierzy Wyklętych przy ulicy Rakowieckiej 37 i Więźniów Politycznych PRL.
Osoby, które chcą oddać hołd. Właśnie. Żeby każdy mógł swoją cegiełkę w tą. No to chyba najpiękniejsze miejsce, w jakim może stanąć ta rzeźba.
I tutaj właśnie zaczęliśmy działać. Już jesteśmy na etapie weryfikacji zrzutki, gdzie ma powstać konto.
Czyli prace są w toku, ale to powstaje lada dzień, będzie już wszystko.
Tak, już lada dzień wszystko ruszy, będzie wszystko w internecie, będzie można śledzić na moim kanale społecznościowym, ale też i proszę, apeluję też do wszystkich mediów, które mogą udostępniać, które mają szeroki zasięg, aby pomóc nam uzbierać tą kwotę, jaką oczekujemy, aby po prostu pomóc też przy okazji panu Jerzemu.
Apelujemy. Ja chciałem tylko powiedzieć, że no to jest po prostu w tym roku szczególnym, setnej rocznicy urodzin świętego Jana Pawła II. Pan Jerzy, wielki patriota, który po prostu jakby, można powiedzieć, że kończy swoją pracę jako artysta w tym szczególnym roku największym z rodu Słowian, no, świętym Janem Pawłem II. Także to jest znamienne, coś pięknego, piękne ukoronowanie pana dokonań, że tak powiem, oczywiście na etapie rzeźbiarstwa. I też jest piękne to, że my możemy poprzez właśnie tą zrzutkę, bo to nie jest jakaś zrzutka na jakiś błahy cel czy coś, tylko po prostu to jest chyba praktyczna przede wszystkim rzecz. To panu pomoże w przyszłym życiu, tak, że na pewno zwiększy komfort pana życia, a my jako patrioci, jako osoby, które no, chcą panu podziękować za pana twórczość, za pana pracę, mamy możliwość złożenia się do tego, żeby to było praktyczne i takie szczytne.
Bardzo mi miło i Dla mnie te słowa pana to są wzruszające, bo mnie się zdaje, że ja nie zasługuję na tyle takich pięknych słów.
Panie Jerzy, pan jest osobą bardzo skromną i my to zdajemy sobie tego sprawę. Chciałem tylko dodać, że pan Jerzy jest właśnie tutaj wiernym kibicem Legii Warszawa, tak samo jak pani Zofia. I to jest, zawsze mnie interesowało, bo pani Zofia jest bardzo blisko pana Jerzego. Jak to się stało, że właśnie taki związek, bliski związek takiej wielkiej przyjaźni, bo to jest, wygląda jak naprawdę byście byli ze sobą związani od lat. Jak się stało, jak się wiążą takie przyjaźnie właśnie no, patriotów, tak, którzy jedni walczyli za ojczyznę i należą mi się laury, a drudzy idą w te ślady. I jak to się stało? Pamięta pan, panie Jerzy?
No pamiętam, no, tak jak Zosia wspomniała, że była odznaczana, ale tą odznakę ja jej przypinałem.
I to odznaka była w walce z tymi środowiskami LGBT, tak?
Trochę
Tak, z ideologią LGBT, aby nie wchodziła do polskich szkół i aby nie indoktrynować naszej młodzieży i naszych dzieci.
tak,
I uważam, że cały czas trzeba z tym walczyć. Powinniśmy brać przykład z takich osób jak kapitan Jerzy Nowicki. Te pokolenie walczyło o takie wartości jak Bóg, honor, ojczyzna. Nie wyobrażam sobie, aby w przyszłości nasze dzieci walczyły o ideologię na przykład LGBT. I tutaj musimy w dzisiejszych czasach uważać, ale przede wszystkim nie zaspać pewnych momentów. Już uważam, że niektóre momenty jednak gdzieś tam przeszły nam za plecami i dlatego się dzieje, jak się dzieje. Musimy być czujni i walczyć o chrześcijańskie wartości, na których wzrastaliśmy.
Właśnie, bo przecież pan Jerzy walczył o naszą ojczyznę w taki sposób, do jakiego Pan Bóg go przystosował, czyli poprzez jego talent podrabiał dokumenty, które bardzo przysłużyły się polskiej armii.
tak.
To bardzo szczytne.
Pieczątki i podpisy to były najtrudniejsze dla mnie.
No to można powiedzieć, że to takie bardzo praca na najwyższym poziomie, no bo to było no, wielkie wyróżnienie, że w taki sposób Pan Bóg talent wykorzystał w czasie, dla obrony naszej ojczyzny. To niesamowite.
Tak, ale te pieczątki i podpisy stały się taką zagadką, bo wszystkie próby, jakie robiliśmy, nie dawały efektu. I taka prosta sprawa, nie wiem, czy to można tu powiedzieć, moja mama ugotowała jajko na twardo i gorące jajko ja obieram i mi to jajko wypadło z ręki, bo było za gorące na gazetę.
Myślę, że można.
Ja patrzę, że na jajku wszystka ta gazeta odbija się.
Odbiła się.
I to był pomysł najlepszy.
Impuls.
Poleciałem od razu do swego komendanta Ryszarda Dybowskiego. On był moim przewodniczącym, komendantem. I pokazałem mu to wszystko. Zaczęliśmy produkować, gotować jajka w nocy. I wszystko robiliśmy w nocy w bardzo wielkiej tajemnicy. Nawet moja mama nic nie wiedziała, że ja jestem w Armii Krajowej.
Co się robi z jajkami, tak?
Nie wolno było mówić.
Mama nawet nie wiedziała.
Tak.
Panie Jerzy, to można powiedzieć, że opatrzność od początku tutaj panem kierowała, tak? No bo to można tylko nazwać, to nie jest przypadek, że jajko upadło na gazetę i pan odkrył sposób, w jaki można podrabiać dokumenty, które po prostu były przepustką dla naszego wojska w czasie konspiracji.
Tak.
Także no i abstrahując właśnie, ta opatrzność od małego panem kierowała. Jak to jest, panie Jerzy, że pan w swojej twórczości poświęcił tyle swojej pracy, bo remontował pan kościoły, na pewno wiem, że obrazy, jakieś rzeźby, bardzo dużo na świecie jest tego i właśnie z reguły w większości to są kościoły.
No, jeden kościół jest w Stanach Zjednoczonych, na Manhattanie, polski kościół, do którego jak ja wstąpiłem pierwszy raz, to ja się przeraziłem, chciałem uciekać. Całe wnętrze kościoła, wszyściusieńkie ściany, sufity, wszystko było na ciemny, zielony kolor pomalowane. To jest mała sprawa, a najgorsze było to, że kościół był stale otwarty i wchodzili murzyni, inni się załatwiali w kościele, także to była tragedia. Ja postanowiłem, że coś pomogę. Akurat ukazała się taka wiadomość w gazecie, w Timesie, że będzie konkurs na odnowienie tego wnętrza kościoła. Ja wziąłem udział. Zwolniłem się z innej pracy, żeby tutaj trochę popracować nad projektami. Moje projekty zostały zatwierdzone przez biskupów, taka komisja była i od tamtej pory zacząłem to robić. No, robiło się Prawie półtora roku. Nie wolno było ani jednego dnia dłużej robić. Taki termin był zadany. Jakbyśmy nie zdążyli go zrobić, kościół by rozebrali.
Czyli wszystko po prostu udało się na styk.
Tak.
Panie Jerzy, a skąd taka wielka wiara w Panu życiu? Bo no, widać to na każdym etapie. No, nawet sam fakt, że ostatnia rzeźba to jest głowa największego z rodu Słowian, świętego Jana Pawła II.
A to, proszę pana, to jest sprawa mojej rodziny. Mój dziadek doskonałym Polakiem był, religijnym bardzo. On mnie wychowywał, no bo już ojca nie miałem. Miałem 8 lat, jak ojciec mój zginął w Oświęcimiu za Żydów, prawda? I wtedy wyjechaliśmy z Piotrkowa Trybunalskiego do Ciechanowca i tam u dziadka mieszkaliśmy. Dziadek mnie wychowywał przez parę lat i on mnie namówił do tego, żebym właśnie do Armii Krajowej wstąpił.
Czyli przekazał wiarę w Pana Boga i wartości patriotyczne od razu.
Tak, tak. Także to była bardzo dla mnie piękna sprawa, bo tak się złożyło, że dziadek mnie namawiał, weź udział w Armii Krajowej i dosłownie za parę dni przychodzi ten Ryszard i namawia mnie do armii.
Mhm.
Pojedziemy, mówi, w nocy do lasu, tam złożysz przysięgę, będziesz w armii, bo potrzebujemy twoje zdolności. A ja już od dziecka miałem zdolności artystyczne, tak, także on już liczył na to, że dam rady te podpisy i pieczątki produkować.
Manualne.
No ale tak jak mówiłem parę minut temu, to trochę inaczej wyglądało.
Pan Bóg inaczej to wszystko widział.
Tak, tak.
Panie Jerzy, też wiem, że wydał Pan pamiętnik. Czy ten pamiętnik jest dostępny gdzieś, czy są prace, które, nie wiem, pomagają?
Jest pamiętnik dostępny, ja mam zaledwie jeszcze 3 tylko egzemplarze, ale tak, ale teraz powiększamy ten pamiętnik.
Czyli końcówka już.
No ja myślę, że nie wiem,
Tak, właśnie przepiękny jest ten pamiętnik wspomnienia kapitana Jerzego.
Pani Zofia.
Zorganizowałam, że dodrukujemy 100 egzemplarzy, ale chcę wspomnieć, że kapitan Jerzy za własne pieniądze właśnie wydrukował
Ale to mało. Czyli też apel do ludzi dobrej woli.
te pamiętniki i zrobił to wszystko na własną rękę.
Spotyka się z młodzieżą, z dziećmi, ale też i z dorosłymi. I gdzie tylko może to porozdawał. I stąd mój pomysł, aby dodrukować. Dodrukowaliśmy 100 egzemplarzy, ale to znalazłam osobę, która właśnie się włączyła.
Ale to również to z pani kieszeni, czy to jest jakiś... Ale myślę, że warto też wystosować apel, żeby, no bo 100 to jest 100 sztuk, tak?
Poprosiłam po prostu.
No warto, żeby taki pamiętnik rozszedł się w setkach egzemplarzy, a nie tylko śladowych.
Tak.
Także apelujemy do Państwa, jeżeli ktoś ma możliwość, żeby włączyć się no, w różny sposób, są różne sposoby, także prosimy również o kontakt na fanpage'u pani Zofii, o wsparcie tej inicjatywy, no bo to chyba jest to, co możemy przekazać panu Jerzemu, to najcenniejsza i najlepsza forma. Pani Zofio, chciałem zapytać, bo no właśnie ten związek to jest piękne, bo pan Jerzy na pewno widzi wielkie wsparcie na przyszłość w Polsce, patrząc na takich ludzi jak pani. Pani również, widziałem pani, bardzo mi się spodobało to, jak pani chodzi ze swoimi dziećmi do kościoła i też piękne było to w zmartwychwstanie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, kiedy pani u mnie sobie taki film wrzuciła i właśnie Chrystus zmartwychwstał. Ja na przykład tak to zobaczyłem, te słowa usłyszałem, to mi się przypomniało z młodością, bo mi zawsze dziadek korkowiec kupił i to była taka tradycja po prostu, no coś pięknego, bo to najlepsze lata młodości, mogę powiedzieć, że się chodziło, strzelało z tych korkowców i krzyczało Chrystus zmartwychwstał. Pani jest również, wychowała się w Warszawie, zresztą każdy Polak, katolik pamięta taką historię. A wiem, że to no, było piękne, ale też atak był jakiś z tej strony na pani osobę za takie hasła.
Przede wszystkim ja się nie wstydzę Boga i nigdy się Jego nie wyrzeknę. Nawet jeśli będzie mi groziła kara śmierci za moją wiarę. No a tak jak pan wspomniał, to jest polska tradycja, rezurekcja. O 6 rano idzie się do kościoła i na procesji strzelało się petardami całe życie. Rzeczywiście po tej uroczystości, gdzie wrzuciłam filmik, bym tego nie zrobiła, ale wiemy, jakie mamy czasy pandemii. Moja radość była niesamowita i rzeczywiście gdzieś się zawsze coś znajdą, jakiś hejt się pojawi, ale powiem szczerze, mnie to nie rusza.
No tak. Zawsze coś znajdą, tak?
No, my się nie dajemy, robimy swoje i mamy czyste sumienie.
Mamy czyste sumienie. Mówię o tym, bo chodzi o to, żeby młodych ludzi zaszczepić działaniem, no bo pan Jerzy walczył o wolną ojczyznę w taki sposób, do jakiego został przeznaczony przez tutaj dowódców właśnie, którzy wykorzystali talent pana Jerzego. Natomiast dużo młodych osób mówi, że jakby było powstanie, jakby wybuchła wojna, to by walczyli. A generalnie przecież ta wojna jest, bo przecież pani Zofia wstawia się za przyszłymi pokoleniami, no bo osoba, która kocha ojczyznę, no to widzi, że jak ktoś atakuje dzieci, rodzinę, no to trzeba zareagować, tak? Więc chciałbym, żeby pani Zofia powiedziała kilka słów, że trzeba bronić ojczyzny Teraz wojna inaczej wygląda. Pan Jerzy żył w takich czasach, wtedy trzeba było mieć karabin i tak dalej, i tak dalej. Teraz trzeba zwyczajnie pokazać swoje zdanie, bronić wartości narodowych. Tak, pani Zofio?
Jak najbardziej. Rzeczywiście to były inne czasy i teraz są inne. Teraz jest walka w internecie i nie tylko ideologiczna. I tutaj powinniśmy bronić rodziny, polskiej rodziny, która się składa z kobiety i mężczyzny, naszych wartości, jakimi są Bóg, honor, ojczyzna. Dlaczego? Bo wszystko do tego zmierza i tak samo komuna chciała, aby nas rozmydlić, żebyśmy nie żyli w żadnych wartościach, żeby nie było zasad. A dlaczego? Bo wtedy się jest łatwiej manipulować ludźmi. Musimy mieć zasady, musimy mieć swoje wartości, które wyznajemy i podążać za nimi. I część polityków w dzisiejszych czasach sprzedała się, dostają duże dotacje z Zachodu, aby po prostu od wewnątrz niszczyć tą Polskę, niszczyć tą polskość, naszą narodowość, naszą kulturę i naszą tradycję. I my do tego nie możemy dopuścić.
My to oczywiście nie nawołujemy do agresji, tylko mówimy, że walka to jest nawet pójście do kościoła czy modlenie się na różańcu. To już jest jakiś sposób manifestacji swoich wartości i obrona tych wartości dla przyszłych pokoleń. Tak jest.
Tak, ale ja jestem na przykład trochę rozczarowany, bo bardzo duży procent tych łobuzów przeszkadza. Chcieliby wyrzucić prezydenta, rząd polski. Oczerniają Polaków. I dlaczego nie są aresztowani? W Armii Krajowej za byle co to były wielkie kary, a tutaj nie ma nic.
Znieczulica jest taka, nikt nie reaguje.
Tak, a oni sobie pozwalają na to, żeby jeszcze brzydkie słowa używać na prezydenta i w ogóle to dla mnie to jest przerażające.
Niedopuszczalne. Czyli pana zdaniem, panie Jerzy, to po prostu za dużo pozwoliliśmy, tak, krótko mówiąc.
Za dużo, za dużo.
To bardzo mądre słowa na pewno i trzeba sobie je wziąć do serca. Panie Jerzy, pan jest też po prostu, no, mimo sędziwego wieku, ale pan, tu chciałem powiedzieć taką ciekawostkę, że pan opuścił tylko jedną miesięcznicę. Pan cały czas oddaje hołd, czyta Słowo Boże, bo byłem wielokrotnie i słyszałem pana głos w trakcie liturgii, także to pan służy naprawdę ojczyźnie tutaj do końca.
Jedna, tak.
Wielki szacunek.
Znałem parę osób z tych, którzy zginęli i po prostu
Które zginęły.
Dla szacunku dla nich postanowiłem modlić się i nie tylko na tej miesięcznicy. Ja w domu się modlę codziennie na różańcu, codziennie o 8:30 wieczorem przy telewizji Trwam. I nawet jak czasami przyjdą goście mnie odwiedzić w tym czasie, kiedy jest różaniec, to albo klękają ze mną razem i odmawiają, albo na drugi dzień rano dodatkowo jeszcze odmawiam.
Modlitwa. Albo wychodzą.
Także i proszę mi wierzyć, czuję namacalnie pomoc Pana Boga. I trochę przeraża mnie to, bo nie wiem, czym mam się Bogu odwdzięczyć za takie pomocy, za taką sprawę.
Wierzymy, panie Jerzy.
Panie kapitanie, ja uważam, że już pan nie musi się niczym odwdzięczać. Tutaj jeszcze raz ta nasza kolej dokładnie młodego pokolenia i jeszcze raz zachęcam wszystkich, aby wpłacali pieniądze na zrzutkę.
Nasza kolej teraz. Jaką kwotę zbieramy?
To jest honorowa sprawa i patriotyczna. 20 tysięcy. 20 tysięcy i
Myślę, że my jako naród możemy spokojnie taką kwotę zebrać.
wierzę w ludzi, wierzę w was. Mam nadzieję, że uda się odkupić przepiękną rzeźbę świętego Jana Pawła II, naszego Polaka, który jest dla nas przecież, dla Polaków autorytetem.
W tym szczególnym roku.
W tym szczególnym roku, w 100. rocznicę urodzin papieża i przekażemy ten pomnik w godne miejsce, jakim jest Muzeum Żołnierzy Wyklętych.
W ogóle no dajmy jeszcze to, że no, to jest też niesamowite, że pan Jerzy wszystko rozdał, że to jest ostatnia rzecz, której nie zdążył rozdać, bo pewnie by ją oddał i że po prostu...
Już miał taki zamiar. <laughs>
Miałem taki zamiar oddać.
Także ta rzeźba jest bezcenna w tym momencie, bo my możemy, ostatni moment, kiedy możemy złożyć się jako... Bo to żadna składka będzie, to będzie dar serca, bo tutaj nikt nie oczekujemy, żeby ludzie odbierali sobie od pensji, tylko no, włączyli się jak najwięcej osób, żeby się to włączyło, żeby ta suma po prostu była dużo większa.
Każdy może mieć tutaj swoją cegiełkę i przecież muzeum odwiedza bardzo wielu ludzi. To jest inwestycja w przyszłe pokolenia.
Wartościowych ludzi też dodajmy, że to będzie stało w szczytnym miejscu, bo tam przecież zginęli wielcy bohaterowie. Także no. Panie Jerzy, też piękne słowa na końcu pan powiedział, bo o tym różańcu, bo to jest tak naprawdę no, z ust takiego bohatera jak pan, słowa, że modlę się codziennie na różańcu, no to to jest piękny testament dla mnie, dla młodszych ludzi i to jest naprawdę no, coś pięknego. A jeszcze jest pan bardzo kochany przez kibiców Legii Warszawa.
No,
Jak to się stało?
nie wiem, no to na 11 listopada Miałem dwóch takich fajnych kolegów, którzy doszli do mego sztandaru akowskiego, Warszawa Wschód, z tej organizacji i przez nich poznałem tłumy legionistów.
Kibiców, legionistów.
Tak, byłem nawet zapraszany na mecz stadionu, ale nie na rozgrywki, tylko na trybunę honorową.
Na trybunę honorową. Na trybunę honorową.
Tam, gdzie pana miejsce jest.
Zszedłem na
Do kibiców tam.
no właśnie, do
Do płyty.
Do płyty.
Boiska.
płyty, tak.
Podziękować pewnie.
I młodzież, która wypełniała wszystkie miejsca po brzegi, zaśpiewała mi. Nie mogę.
Cześć i chwała bohaterom, pewnie piękne pieśni. Boli. Panie Jerzy, bardzo panu dziękujemy. To jest naprawdę, każda chwila z panem to jest po prostu wielki skarb i cieszymy się, że pan tutaj cały czas z nami jest. Dziękuję ci pięknie, Zofio, za to, że wzięłaś się za to, bo przecież tutaj każdy ma wspaniałe pomysły, ale gorzej jest z wykonaniem, to trzeba takiej po prostu pracy, zwykłej, zwyczajnej pracy, która nie jest łatwa, ale przynosi efekty, jak właśnie to, co teraz się dzieje. Dziękuję Państwu, mam nadzieję, że wszyscy się w to włączą. Ja również apeluję, abyście wsparli naszą telewizję, bo my również tutaj pracujemy charytatywnie, że tak powiem, i jesteśmy na Państwa utrzymaniu. Także jeżeli jest taka możliwość, tu jest numer konta, prosimy jakieś, jeżeli Państwu się podoba to, co oczywiście robimy, czy to jest słuszne, to również prosimy o jakieś dobrowolne datki. Moim Państwa gościem był pan kapitan Armii Krajowej Jerzy Nowicki oraz pani Zofia Klepacka, medalistka olimpijska, działacz społeczny, Polka, katolik. Bardzo pani dziękuję. Z Panem Bogiem. Bardzo pani
Panem
Z Panem
dziękuję, panie
Bogiem.
Bogiem.
Jerzy.
Dziękuję.